Zabranie głosu.
Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, dzisiaj podczas posiedzenia Rady Ministrów przyjęliśmy program, który zawsze raz do roku, koniec kwietnia, na początku maja przedstawiamy Komisji Europejskiej. Nazywa się on aktualizacją planu konwergencji, aktualizacją programu konwergencji. I w skrócie przedstawię jego główne założenia, założenia, które są pozytywne w perspektywie kolejnych lat, które przedstawiamy i można je w jednej pigułce w następujący sposób ująć. Zakładamy redukcję długu, redukcję deficytu budżetowego i deficytu sektora finansów publicznych oraz redukcję inflacji. Przy założeniu jednocześnie, że będziemy mieli do czynienia z solidnym, jak na ten czas prognozowany przed nami po wychodzeniu z pandemii i czas, który naznaczony jest piętnem wojny na Ukrainie, solidny wzrost P K B, solidny wzrost gospodarczy. On będzie oscylował wokół trzech procent, zasadniczo powyżej trzech procent. Są to założenia konserwatywne. Rynki finansowe, agencje ratingowe i wszystkie inne instytucje, które patrzą na nasz dług, na fundamenty naszej gospodarki, na równowagę naszej gospodarki, będą analizowały każdą liczbę, patrzyły na nią z każdej strony, od strony wiarygodności przekazu, więc nie mam wątpliwości, że będzie to dobrze przyjęty program. Prócz tego, szanowni państwo, dyskutowaliśmy także o kwestiach związanych z Ukrainą, a ja chciałbym raz jeszcze przedstawić podstawowe założenia dotyczące naszego programu dla kredytobiorców. Zacznijmy jednak od tego, że dzisiaj praktycznie wszystkie ceny w tak zwanym koszyku inflacyjnym zależą od jednego człowieka. I żaden zachodni polityk nie ma wątpliwości co do tego, że i ceny energii, i ceny żywności, i ceny pozostałych produktów, bo przecież energia wpływa praktycznie na wszystkie produkty, na wszystkie, czy niemal wszystkie ceny w gospodarce narodowej, zależą od jednego człowieka i że wpływ na nie ma, na tą inflację ma właśnie wojna na Ukrainie i Władimir Putin. My, szanowni państwo, nie trzymamy się utrwalonych dogmatów, tylko staramy się działać, staramy się rozwiązywać problemy, kiedy one się pojawiają, a nie udawać, że nas to nie dotyczy. Putinflacja uderza we wszystkie europejskie rodziny i uderza we wszystkie polskie rodziny. Jest to potężny problem społeczny. Na gospodarkę patrzymy przez pryzmat właśnie problemów w gospodarstwach domowych Polaków. Dlatego w pierwszej kolejności obniżyliśmy różnego rodzaju koszty życia.
Obniżka podatku V A T na energię elektryczną, na gaz, na ciepło, na paliwa, obniżka akcyzy, ale także obniżka V A T na żywność do zera na większość produktów żywnościowych świadczą o tym, że podchodzimy do tego niezwykle poważnie i przejmujemy się tym problemem. To także dopłaty do nawozów po to, żeby żywność w przyszłości była tańsza niż byłaby, gdyby nie było tych dopłat do nawozów. To też jest bardzo ważny krok. Ale prócz tego, aby złagodzić skutki kryzysu, to po pierwsze, i żeby złagodzić przede wszystkim skutki inflacji, zdecydowaliśmy się na wielką obniżkę podatków. Z siedemnastu na dwanaście procent podatek P I T i kwota wolna, czyli bez podatku do trzydziestu tysięcy złotych rocznie. Szanowni Państwo, to jest, to są jedne z najbardziej szczodrych warunków podatkowych w porównaniu do wszystkich krajów Unii Europejskiej. Ale dziś mierzymy się dodatkowo z problemami rat, wysokości rat kredytów, w szczególności kredytów hipotecznych. Ten problem, ten problem także związany z putinflacją spędza sen z powiek ponad dwóm milionom polskich rodzin, które zaciągnęły złotówkowe kredyty, zwłaszcza złotówkowe kredyty hipoteczne. I nie chcemy, żeby kredytobiorcy stali się kolejnymi ofiarami wojny Putina. I dlatego, szanowni państwo, stosujemy inną filozofię. Nie filozofię państwo jako nocny stróż. To jest filozofia neoliberałów, znana od trzydziestu lat, filozofia Tuska. Państwo lepiej niech nic nie robi, prawda? Jaką ma ofertę dla średniej wielkości miasta? Ostatnio powiedział, że najlepiej, żeby, żeby tu takiego człowieka, który będzie zapytany, który, który będzie mówił, że ma taką ofertę, żeby takiego człowieka pogonić. To znaczy, że chyba normalnym jest jego zdaniem, iż nie ma tutaj możliwości wypracowywania oferty dla średniego miasta. No właśnie, znowu, to jest filozofia liberałów. Państwo jako nocny stróż, lepiej, żeby nic nie robiło w takiej sytuacji. A rzeczywiście tak było, bo dzisiaj jest dużo mowy o WIBORze. Szanowni Państwo, to ja przypomnę, że w czasach Platformy Obywatelskiej WIBOR był na wyższym poziomie nawet niż dzisiaj. Na sześć i osiem dziesiątych procent. Potem lekko spadł, potem to było chyba w dwa tysiące ósmym roku, w dziewiątym też był bardzo wysoko, potem w dwa tysiące dwunastym też przekroczył pięć procent. I czy wtedy Platforma Obywatelska i rząd Donalda Tuska cokolwiek zrobili z takim WIBORem? Czy starali się ulżyć jakoś kredytobiorcom? No nie, oczywiście nie, ponieważ państwo to jest nocny stróż, lepiej, żeby sobie tam e, gdzieś, gdzieś przysypiało w tej stróżówce i nic nie robiło.
To nie jest nasza filozofia, szanowni państwo. Dzisiaj, kiedy WIBOR osiągnął pięć siedemdziesiąt i nawet więcej, to staramy się zrobić wszystko, żeby chociaż trochę ulżyć kredytobiorcom i powiem pokrótce, co robimy. Po pierwsze, to są wakacje kredytowe. Wakacje kredytowe, czyli cztery razy do roku, w roku dwa tysiące dwudziestym drugim i dwa tysiące dwudziestym trzecim można będzie na swoje życzenie, na swoje żądanie nie zapłacić raty i nie będzie ta rata obciążona odsetkami. Będzie sam kapitał musiał być spłacony później, ale w tym konkretnym czasie, bardzo trudnym, będą to realne wakacje kredytowe, tak można to nazwać. Chodzi o to, żeby w tych trudnych latach właśnie dwa tysiące dwudziestym drugim, dwudziestym trzecim, kiedy przewidujemy w aktualizacji programu konwergencji inflację na dość wysokim poziomie cały czas, na bardzo wysokim, a potem jeszcze cały czas wysokim w kolejnym roku, żeby była ta ulga dla gospodarstw domowych. Mimo dobrej sytuacji na rynku pracy są osoby, które tracą pracę. To są osoby, które mają wysoką tą ratę w stosunku do dochodu rozporządzalnego. Dlatego dla takich osób zaproponujemy możliwość dopłaty do dwóch tysięcy złotych do łącznej raty kredytu i odsetek przez okres nawet do trzech lat, a więc po dwadzieścia cztery tysiące złotych rocznie. I z tej puli później wraz z podjęciem spłaty kredytu jedna trzecia będzie mogła być w ogóle umorzona, czyli do dwudziestu czterech tysięcy złotych umorzonej jakby poduszki bezpieczeństwa finansowego. Szanowni Państwo, pewien przykład. Rodzina dwa plus dwa, żona, mąż i dwójka dzieci mogą skorzystać z wakacji kredytowych, na przykład właśnie cztery razy w tym roku, cztery razy w kolejnym roku, nie płacić pod koniec z każdego z kwartałów raty kredytowej. Jeśli popadną w tarapaty, mogą zawnioskować, wtedy trzeba zawnioskować o te dwa tysiące złotych, do dwóch tysięcy złotych, bo przecież w zależności od tego, jaka jest rata kredytowa w ogóle, ulgi w spłacie raty. Ponadto począwszy od dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku będzie można skorzystać też z niższych stawek referencyjnych, bo wiemy, że w kredytach hipotecznych mamy tą stawkę referencyjną. Dzisiaj to jest WIBOR, za chwilę o tym jeszcze powiem, a od pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku będzie to stawka niższa niż WIBOR, stawka pochodząca z rynku, z rynku międzybankowego, stawka Polonia, overnight. To jest, brzmi może technicznie, ale ważne jest dla kredytobiorców, że będzie to bardziej transparentna stawka, szanowni państwo, i taka, która jest niższa. Nawet o ponad pół punkta procentowego, nawet dziś może być niższa o zero przecinek dziewięć punkta procentowego niż WIBOR, a więc ogromna ulga, ale w całym cyklu życia kredytu hipotecznego będzie to około zero przecinek trzy, zero przecinek cztery, a więc o jedną szóstą niższa marża niż do tej pory nałożona przez banki. Szanowni Państwo, koszty tej polityki muszą ponieść banki. Jaka jest dziś sytuacja w tych podstawowych relacjach bilansu bankowego i rachunku wyników, który znam akurat od podszewki, tak się zdarzyło, że miałem z tym dużo wspólnego. Otóż, szanowni Państwo, depozyty oprocentowane są bardzo, bardzo nisko. Zdarzają się ciągle zero procent, to już nie powinny się zdarzać, pół procenta, jeden procent, dwa procent. Zdarzają się jakieś już na krótki okres albo na niewielką kwotę trzy procent. A kredyty osiem, dziewięć, dziesięć i jeszcze dużo więcej procent. Tak są oprocentowane kredyty. Szanowni Państwo, ta, ten spread, ta różnica pomiędzy średnią stawką depozytową a średnią stawką kredytową jest bardzo wysoka. Dlatego mocno apeluję do banków, aby jak najszybciej podniosły oprocentowanie depozytów dla ludzi. Po prostu lokat, depozytów, rachunków oszczędnościowych, żeby nie zarabiały tyle również na tej tak zwanej marży depozytowej. To też jest bardzo ważne. Szanowni Państwo, ta nowa sytuacja, ta zmiana w polskim systemie bankowym musi być realną ulgą również dla polskich rodzin. Ona będzie się wiązała z dużymi wpłatami ze strony banków, także na tak zwany fundusz pomocowy, nie tylko na fundusz wsparcia kredytobiorców. Tutaj przewidujemy wpłatę co najmniej dwa miliardy rocznie. O tyle, tyle więcej pieniędzy trafi do kredytobiorców, tyle będą musiały zapłacić banki. Ale także wpłatę na fundusz pomocowy, aby odporność całego systemu bankowego była wyższa. Szanowni Państwo, na koniec warto podkreślić, że cała ta zmiana ma dać też nadzieję tym, którzy chcą mieć kredyt hipoteczny w przyszłości, że będzie on możliwy do spłaty, że będzie on możliwy na stałej stopie procentowej. To też jest bardzo ważne. I że będzie nadzieją na lepsze mieszkanie lub w ogóle na mieszkanie, raczej niż tą kulą u nogi, jak dzisiaj bardzo wielu Polaków postrzega kredyty.
I zupełnie w innej kwestii, choć bardzo mocno związanej ze światem finansów, Szanowni Państwo, złożyłem wniosek do pana prezydenta i pan prezydent przyjął ten wniosek, aby powołać nowego ministra finansów i nowym ministrem finansów będzie pani Magdalena Rzeczkowska, dotychczasowa szefowa Krajowej Administracji Skarbowej. Dziękuję.
Dziękuję bardzo, panie premierze. Przechodzimy do pytań. Na początku prosimy o jedno pytanie od jednej redakcji. Bardzo proszę, panie redaktorze.
Dzień dobry, Aureliusz Łojewski, Fakty T V N. Panie premierze, co robi pan dziś konkretnie, aby wspomóc rozmowy z kontrolerami i doprowadzić do porozumienia? I co powiedziałby pan tym obywatelom, którzy mają kupione bilety na wyjazdy, na loty majowe, czerwcowe?
Szanowni Państwo, pan minister Adamczyk prowadzi negocjacje wraz z kierownictwem Polskiej Agencji Żeglugi Powietrznej z kontrolerami lotów. Jest to relatywnie niewielka grupa osób, tu w Warszawie około dwieście osób o średnich zarobkach około czterdzieści pięć tysięcy złotych miesięcznie. W całej Polsce jest to grupa kilkuset osób o też wysokich średnich wynagrodzeniach w miesiącu. To podałem miesięczne wynagrodzenia. Pan minister Adamczyk zaproponował bardzo konstruktywne, dobre propozycje. Liczymy na to, że one zostaną przyjęte. W przypadku, jeżeli tak się nie stanie, to chciałbym zwrócić uwagę na dwa podstawowe aspekty. Po pierwsze, najważniejsze jest bezpieczeństwo, więc będzie mogło odbywać się tyle lotów, ile ze względów bezpieczeństwa będzie dopuszczonych. A po drugie, jest aspekt bezpieczeństwa związany z wojną na Ukrainie. A więc ta odpowiedzialność kontrolerów lotów musi być szczególnie uwypuklona w związku z tym bardzo, bardzo trudnym czasem, w jakim funkcjonujemy. A więc bardzo proszę wszystkich Państwa naprawdę o kompromisowe podejście i o to, aby uzgodnić kompromis z panem ministrem Adamczykiem. Jeżeli dojdzie do takiej sytuacji, że jakieś loty zostaną anulowane, będziemy starali się również skompensować utratę środków, przynajmniej częściowo, tym osobom, które już wcześniej wpłaciły środki na takie loty.
Się nie zmieniła, czy zamierza pan wziąć udział w takich rozmowach?
Dziękuję bardzo. Panie redaktorze, bardzo, panie redaktorze, bardzo proszę o poczekanie na kolejną, na kolejną okazję. Kolejna redakcja, bardzo proszę.
Dzień dobry, Jan Piotrowski, T V N dwadzieścia cztery, kłaniam się. Panie premierze, czy jest, czy czekają nas przyspieszone wybory, jeżeli nie porozumiecie się z Solidarną Polską co do likwidacji Izby Dyscyplinarnej? Dzisiaj pan marszałek Terlecki powiedział w jednym z wywiadów, że taki wariant jest możliwy. Czy pan podziela to zdanie? Dziękuję.
Ja jestem optymistą z natury i myślę, że się porozumiemy. Poza tym na, myślę, że trzeba będzie także przedstawić całość spraw w następujący sposób. Otóż tutaj wraz z ustawą prezydencką jest możliwość zatwierdzenia środków stu kilkudziesięciu miliardów, tak bardzo potrzebnych środków dzisiaj, po to także, żeby redukować inflację, żeby redukować oczekiwania inflacyjne i myślę, że także inne siły parlamentarne powinny zastanowić się, czy odrzucić te środki, które będą dla Polski skierowane po to, aby prowadzić swoje jakieś drobne, partykularne kalkulacje, czy przychylić się do zagłosowania za tą ustawą. A więc myślę, że opcji jest dużo i um, jestem umiarkowanym optymistą.
Dziękuję bardzo. Proszę o pytanie od kolejnej redakcji.
Nadolczak Arnold, Polsat News. Panie premierze, jeszcze wrócę do tych lotów i pytanie od pasażerów tak naprawdę. Czy ci, którzy dzisiaj wylatują, będą mogli za tydzień wrócić do domu? W jaki sposób rząd będzie chciał w razie czego pomóc, jeżeli takie utrudnienia się pojawią? I co z innymi lotami? Czy będą przekierowywane, czy jakieś połączenia krajowe tutaj będą pomagały?
Przypomnę sytuację na początku pandemii, kiedy zorganizowaliśmy wielki program Lot do domu, powrót do domu. My, szanowni państwo, staramy się, jak powiedziałem, w kontekście kredytobiorców nie siedzieć z założonymi rękoma, tylko e, pracować nad rozwiązaniami. Więc będziemy pracowali nad tymi rozwiązaniami, ale przede wszystkim bezpieczeństwo. Jeżeli nie będzie wystarczającej liczby kontrolerów lotów po to, aby obsłużyć całe niebo, aby obsłużyć wszystkie możliwe loty, trzeba będzie ograniczać rzeczywiście te, tę liczbę lotów i z tym się trzeba liczyć. Jest to wąska bardzo grupa zawodowa, raz jeszcze podkreślę, zarabiająca tutaj w Warszawie średnio um, około czterdzieści pięć tysięcy złotych miesięcznie i myślę, że mogliby również postarać się dogadać z panem ministrem Adamczykiem.
Dziękuję bardzo. Kolejne pytanie.
Dzień dobry, Maciej Kluczka, Radio Tok F M. Panie premierze, pan właśnie teraz też skupia się na tych sprawach finansowych i na tych sprawach finansowych skupiał się też wczoraj minister Adamczyk, który, można powiedzieć, no, zdenerwował trochę, to trochę to enigmatyczne słowo kontrolerów lotu, a jest cała długa lista dotycząca kwestii bezpieczeństwa pracy. Ja bym chciał zapytać, jak pan premier ocenia wczorajsze wystąpienie pana ministra i czy jeżeli do porozumienia nie dojdzie i wejdzie to rozporządzenie w życie, to czy pan minister jako odpowiedzialny za sprawy infrastruktury może ponieść odpowiedzialność polityczną za to zamieszanie, które nas może czekać? Dziękuję.
To, co się dzieje tutaj w związku z negocjacjami z kontrolerami lotów, to nie jest wina pana ministra Adamczyka. Nie chcę zresztą wracać do tego, w jaki sposób ten problem narasta.
Zapytał pan redaktor także o inne warunki. Jak najbardziej one są też istotne. Te, te wysokie płace, o których wspomniałem, one się nie wiążą z czterdziestogodzinnym dniem pracy. One się wiążą, jeśli dobrze mi przekazano, z około trzydziestogodzinnym dniem pracy. Przepraszam, tygodniem pracy. czterdziestogodzinny tydzień pracy dla ogromnej większości obywateli, a tutaj mamy do czynienia z trzydziesto czy około trzydziestogodzinny tydzień pracy. A więc kontrolerzy mają mniej pracy w porównaniu do zwykłego pracownika. Sądzę jednak, jeżeli są jakieś warte podjęcia postulaty, pan minister Adamczyk będzie na nie otwarty. Szanowni Państwo, w takich sytuacjach jak ta zwykle dokonuje się pewnego rodzaju benchmarkowania, czyli porównywania sytuacji danej grupy zawodowej do tego, jak ona wygląda w innych krajach Unii Europejskiej. Mogę powiedzieć, sytuacja naszych kontrolerów lotów jest jedna z najlepszych w porównaniu do innych kontrolerów lotów w innych krajach Unii Europejskiej. Zarówno z punktu widzenia wynagrodzeń, czasu odpoczynku, szkoleń dodatkowych i tak dalej, i tak dalej. A więc jest naprawdę nad czym pomyśleć.
Dziękuję bardzo. Proszę bardzo, kolejne pytanie.
Dzień dobry, Rafał Goski. Panie premierze, chciałem zapytać o dzisiejszy wyjazd do Berlina i spotkanie z kanclerzem Scholzem. Czego pan się spodziewa po tym spotkaniu? Czego oczekuje i czy w agendzie tej wizyty są jeszcze inne? Przewiduje pan, ma pan zaplanowane jakieś inne spotkania? Dziękuję.
Tak, mam również zaplanowane spotkanie w Berlinie z przedsiębiorcami, ponieważ staramy się cały czas o jak najwięcej inwestycji w Polsce, przedstawiać polską gospodarkę innym na całym świecie. Natomiast co do spotkania z panem kanclerzem Scholzem, będziemy na pewno w ogromnej, w lwiej części poświęcali uwagę naszą sytuacji na Ukrainie. I tutaj z jednej strony potrzebna jest pomoc wojskowa, z drugiej strony pomoc humanitarna, ale także pomoc finansowa. O tym rozmawiałem w sobotę bardzo długo z panem premierem Ukrainy w Krakowie. Dyskutowaliśmy o aktualnym stanie wojny, o strasznych zbrodniach wojennych, które się dzieją na Ukrainie. Mówiłem także o pomocy, którą świadczymy my, Polacy, w naszych szpitalach polskich dla rannych żołnierzy. Oni odnoszą rany, oni nadstawiają własną pierś dla Polski tam na Ukrainie, bo walczą o bezpieczeństwo, o pokój, o wolność, także dla nas. My leczymy ich żołnierzy. Chcemy, żeby Niemcy, żeby Unia Europejska w większym stopniu brały udział w tej pomocy, z którą mamy dzisiaj do czynienia.
Dziękuję bardzo. I ostatnie pytanie.
Martyna Maciuch, Czysta Gospodarka. Ja mam pytanie dotyczące właśnie aktualizowanych założeń z programu konwergencji. Wczoraj pan premier mówił na E K G, że deficyt w tym roku To będzie prawdopodobnie około czterech procent. Czy są znane już dokładne, zmienione założenia na ten i na następne lata?
Szanowni Państwo, prognoza, która jest tworzona no, pod koniec kwietnia, musi być obarczona znacznym poziomem różnicy, która ostatecznie może wyniknąć na koniec danego okresu. W związku z tym my dziś założam, zakładamy konserwatywnie, że ten deficyt przekroczy cztery procent. Ale chcę dzisiaj tutaj także powiedzieć, że mamy bardzo dużą nadzieję, podpartą realnymi, realnie spływającymi także podatkami w wyniku uszczelnienia systemu finansowego, że ten deficyt będzie już w tym roku niższy niż cztery procent, a na przyszły rok zakładamy deficyt nieco wyższy niż trzy i pół procent. Także jestem tutaj optymistą i sądzę, że możemy zakończyć go na poziomie w przedziale między trzy a trzy i pół procent. W kolejnym roku zakładamy spadek poniżej trzech procent. Tak jak powiedziałem na początku, agencje ratingowe, rynki finansowe ocenią wiarygodność naszego programu konwergencji i myślę, że ocenią ją bardzo wysoko.
Dziękuję bardzo. Dziękujemy za zadane pytania. To koniec dzisiejszej konferencji. Zapraszamy na kolejne. Dziękuję bardzo.